Hejka wszystkim! Dzisiaj witam Was w kolejnym vlogu i zapraszam Was do oglądania. Hopsasa do lasa. Tyryryryrum. <clears throat> Słuchajcie, postanowiłam, nie rób zyska, postanowiłam, że dzisiaj nagram takiego typowo domowego vloga, tak jak to robiłam kiedyś, tak jak mnie praktycznie poznaliście, bo ostatnio same vlogi z wyjazdów lub gdzieś jak się szwendamy i są one lekko chaotyczne, więc dzisiaj będzie taki vlog. Postaram się, żeby on był głównie w domu, jak również jakiś może ze spaceru, ale nie taki, że gdzieś udajemy się na wycieczkę. No, mam nadzieję, że przypomną Wam się moje stare czasy, jak siedziałam cały czas w domu z małą. <laughs> Jak jeszcze tak nie miałyśmy możliwości jeżdżenia. Baba. Dobra, ja się zabieram do roboty i bądźcie ze mną na bieżąco. Niedawno umyłam suszarkę na naczynia i muszę umyć te trzy butelki. Ach, masakra, nie chce mi się jak nie wiem. I zaraz się bierzemy do roboty. Trzeba nakarmić Lilunię. No właśnie, trzeba coś zjeść, prawda? Teraz Wam pokażę, jak moja Lilusia wcina danonki. Pierwsza łyżka zawsze najgorsza, bo jeszcze nie wie, czy chce. Proszę. Lili pokochała danonki, naprawdę. W sumie sama ja lubię danonki, tylko dla mnie to na dwie łyżki i koniec, więc nie opłaca mi się kupować. Ale dla niej w sam raz. Jak widzicie, zażera się. Umyłam przed chwilą buteleczki. Teraz ją nakarmię, później sobie podgrzeję obiad, bo mam ze wczoraj pierś w papirusie z ziołami, ziemniaczki i za surówkę to buraczki mogę sobie wziąć. Zobaczymy. Nie wiem w sumie, czy mam ochotę na to, ale no, już mnie całą ubrudziła, ale jakoś trzeba żyć, trzeba coś zjeść, a dopiero jutro jedziemy z Krzyśkiem na zakupy. Tak. I kupimy coś dobrego. W sumie rozmrażam właśnie karkówkę na chlebek, bo mama upiekła, i kiełbaskę z Polski jeszcze. <laughs> Teraz też jak byliśmy w Polsce, to myślałam, żeby coś wziąć, ale no niestety mieliśmy tylko bagaż podręczny, a wiadomo, że w podręcznym jedzenia nie można. Chyba że te, co się kupi na lotnisku. No. Dobre? Pyszotki?
W ogóle słuchajcie, bo dostałam taką propozycję. Ktoś z was, z moich widzów, wysunął tak jakby prośbę o to, abym nagrała filmik dotyczący tego, jak zmienił się związek, odkąd pojawiła się Lili. Nie zwracajcie <laughs> uwagi, że jest brudna, zaraz ją wytrę. <laughs> I chciałabym was poprosić, żebyście zadawali mi typowo związkowe pytania, takie dotyczące mnie i Krzyśka, naszego związku. I poodpowiadamy na nie, jak również właśnie wspomnimy o tym, czy coś się zmieniło lub nie w związku, coś na lepsze, na gorsze, wiecie, o co chodzi. No! <laughs> Także pytajcie w komentarzach. U nas dzisiaj taka trochę lipna pogoda. Zaczęło padać. Chmury takie ujdą w tłumie, ale chyba chłodno jest. Nie wychodziłam dzisiaj. Bam! I znikłaś. Bam! Daj buziaka. Lilunia, daj buziaczku. Pierdzio! Pierdzio! I w dół. <laughs> Lilula! No coś ty, nie krzycz tak. Lila! Zobacz. O, psik. A kuku? Panie Kruku? Krzyczysz do ptaszków czy do deszczyku? A kuku! Taka gaduła. Co to za łódko z kurczaka?
Moje.
Twoje. Ktoś wrócił z pracy, jest obłożnie zmęczony. Opowiedz o tym wszystkim.
Jestem obłożnie zmęczony.
Słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. Zrobiłam sobie pizzę i skruszył mi się ząb na dole.
Ale kłamiesz. Nie zrobiłaś pizzę, tylko se podgrzałaś mrożoną pizzę, a nie zrobiłaś.
Masakrę. Wypraszam sobie, ponieważ skroiłam pierś do niej i starkowałam ser, więc prawie jakbym zrobiła. Tak, i jak widzicie, skruszył mi się ząb. Najlepsze jest to, że kiedyś mi się w tym samym miejscu skruszył, tylko o wiele mniej. I teraz mi się skruszył więcej, więc będę musiała, będąc w Polsce, sobie go dorobić. A teraz czekamy na placka po węgiersku, bo Krzyśka kolega robi. Dużo osób pytało, czy mieszkamy sami tutaj, a więc nie mieszkamy sami, mieszkamy tutaj z pracownikami z tej samej firmy od Krzyśka. Dlatego też nie zrobię wam room tour, <laughs> to znaczy nie room, tylko house, nie wiem. Chyba że chcecie zobaczyć tak powierzchownie dom, bez tych pokoi, w których tam oni mieszkają. Chociaż myślę, że tutaj nie ma co zbytnio pokazywać, bo różnie to wygląda. Aczkolwiek są warunki do <laughs> przeżycia. Przed chwilą z Krzyśkiem zrobiliśmy na patencie łóżko. Ale nie pokażę, bo po prostu <laughs> wstyd. Bo możecie sobie tylko to wyobrazić, ponieważ są dwa pojedyncze łóżka, no i złączyliśmy je, ale dwa materace się ciągle rozjeżdżały, więc postanowiliśmy je, Krzysiek je zataśmował, żeby się nie rozjeżdżały. I taśma dotykająca materiału to po prostu będzie się trzymać na pewno. Już Lili tutaj zrobiła destrukcję, więc pewnie długo nie potrzyma, ale zawsze wszystko na patencie. Polak potrafi. Tak, i zaraz idziemy na placka po węgiersku i będziemy się już pomału kłaść spać. Jak wiele z Was wie, ostatnio obcinałam włosy i powiem Wam, że o niebo lepiej się takie myje i czuję, że są żywe, powiedzmy, bo te końcówki moje to style, gdzieś miałam po prostu siano, siano już wysuszone i koszmarnie się to wszystko robiło i te włosy mi się ciągnęły jak po prostu guma. Teraz trochę lepiej. Fakt, że troszkę żałuję, że nie mogę mieć ciągle długich, bo jednak lubiłam te długie włosy, ale przy dziecku jednak bardziej się sprawdzają takie. Właśnie, no, umyłam głowę. Lili nie chciała nic jeść, więc jej sprawa. Ja zaraz się zacznę ogarniać, bo dzisiaj jedziemy na zakupy takie spożywcze z Krzyśkiem, a w sobotę prawdopodobnie jedziemy do Primarka albo ogólnie tam do galerii jakiejś, ale pewnie się skończy na Primarku jak zawsze. <laughs> I jak będziecie chcieli haul, to dajcie znać.
No. A ta paskuda dzisiaj mi zrobiła niespodziankę, ponieważ rano wstała, przebieram jej pieluszkę. Przebieram jej pieluszkę i ona się zesiusiała. Także suszę łóżko teraz. No ale cóż, każdemu chyba się zdarza. Jak widzieliście, Lili zasnęła, więc ja postaram się nakręcić filmik. Ale czy mi się uda, to nie wiem. Oh, zmęczyłam się, zgrzałam się, bo nagrywałam takim sprintem ten film, żeby tylko mała się nie obudziła, a ona jeszcze śpi. I dzięki Bogu. Ale trochę chaotycznie, jak zawsze, wychodzą moje filmiki, z tego względu, że nie poprawiam tego, co mówię. I czasami brakuje mi słów i siedzę i ale nieważne, myślę, że za to mnie lubicie, że chyba jestem taka normalna, chociaż nie wiem. Może nie, może mnie nie lubicie tak naprawdę i oglądacie mnie dla żartu. <laughs> Dobra, nie wiem, głupoty gadam. Właśnie czekam, aż mała wstanie i idziemy coś zjeść. Dzień dobry. Kto wstał? Idziemy jeść? Mama już głodna. Wzięłam Lilunię i schodzimy na dół jeść. Psik. Schodzę z małą tyłem po schodach, żeby nie spaść. Bo jak ja spadnę, to pół biedy, ale jak ona, to koniec. I zawsze tak schodzimy. Słuchajcie, już trzeci dzień z rzędu wstawiłam pizzę mrożoną do piekarnika. Ola Boga, chyba będę kwadratowa, jak wrócę już do Polski po tych pizzach i po tym wszystkim, co tutaj jem. Słuchajcie, <laughs> umówiłam się z Krzyśkiem, że jak będzie kończyć pracę, to już będę gotowa z małą czekać i pojedziemy na zakupy. I co? Usnęłyśmy. Tak, ja też. No i nam się troszkę zespało. Teraz czekamy na parkingu, bo poszedł do pracy, bo zapomniał saszetki i portfela. Najlepsze jest to, że nie mamy nic praktycznie już do jedzenia. I będą jaja, jakiego zakład będzie zamknięty. <laughs> No ale zobaczymy. I możliwe, że pojedziemy dziś do Primarka, jeśli ten portfel będzie mieć, a jak nie, to nie wiem, zobaczymy też, jak się wyrobimy, bo jest po 19, pojedziemy szybko na takie lekkie zakupy, bo jednak pojedziemy w sobotę na większe. I jak zdążymy, to pójdziemy do Primarka, bo tutaj u niego w pracy w mieście, w Dordrechcie jest, więc może jakiś shopping. Cześć pani niebieskooka. Powiedz, czekamy na tatę. Pokaż, jaka Hello Kitty jesteś. Też ją ubierałam na szybko, więc wszystko z innej parafii i w innym kolorze, ale no nieważne. No. Powiedz, mam niebieskie oczka śliczne.
No już guzik jej się podoba, no tak.
O, siema! Siema, byku! Cześć, jak tam?
My po zakupkach czekam, aż Krzysiek opłaci parking. Idziemy do domu się ogarniać. Byliśmy w Primarku, ale powiem wam, że słabe wyprzedaże, więc mało kupiłam. I kupiliśmy w innym sklepie, takim z Intertoys, Lili piłka i taki samochodzik. <laughs> Samochodzik do odpychania się. Taki rowerek. Później wam pokażę, jak nie zapomnę. Okej, pokazuję wam, co kupiłam w Primarku. Myślałam, że będą jakieś mega wyprzedaże, ale powiem wam, że cienko, więc kupiłam tylko parę rzeczy. Tutaj taka koszulka, taki nudziak beżowa na ramionczka. Tu dla Lilusi za 5 euro zestaw takich trzech koszuleczek. A tutaj za 3 euro, nie wiem, czy ta bluza nie wygląda jak siwa, ale to i to jest fioletowe, takie piękne. I kupiłam taką bluzę. I wcześniej kupowałam taką białą, takie polo, a teraz wzięłam fioletowe. Kupiłam na spróbowanie zestaw trzech staniczków, także zobaczymy, czy spoko będą. I kupiłam 3 lakiery do paznokci, coś dla mojej mamy. <laughs> A my już leżymy. I <laughs> o, Lili już się pokłada. Zaraz powinna usnąć, mam nadzieję, bo już trochę zmęczona jestem. I myślę, że jutro jeszcze do południa trochę do was może pogadam, a może nie, zobaczę. I no, i będę kończyć tego vloga, bo się weekend zbliża. I być może w weekend coś porobimy, ale nie wiem, nie daję gwarancji na to, bo Lili jeszcze się nie doleczyła, także mi ciężko tak z nią gdzieś pójść. Przychodzę, żeby pokazać wam rower, który kupiliśmy Liluni. Nazywa się Lili Mobile. <laughs> Także fajne, jeszcze tego nie rozpracowała, ale przyjdzie na wszystko czas. No i tak jak mówiłam wczoraj, przyszłam się już z wami pożegnać, żeby ten vlog nie był rozlazły, tylko taki w miarę czasowo. Idę to wszystko pomału montować. Jak widzicie, dziś nie wyglądam dobrze, bo nie czuję się nawet dobrze. Głowa mi pęka już drugi dzień, bo jest gwałtowna zmiana pogody. Ja na zmianę pogody tak reaguję. Było 2 dni temu zimno. Wczoraj było takie gwałtowne ocieplenie i było duszno mega, a dzisiaj jest znowu zimno i pada. Także dziś stwierdziłam, że nie będę dla Was nagrywać, bo jakoś się nie za dobrze czuję. Więc splotę to, co mam i tyle. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Dacie łapkę w górę i będziecie ze mną na bieżąco. Pamiętajcie, żeby klikać dzwoneczek, żeby przychodziły Wam powiadomienia o moim nowym filmiku. No i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!